Halo, witam wszystkich serdecznie w moim kolejnym odcinku z serii Battlefield z misterem McMarianem. Oczywiście ze mną mister McMarian.
Witam wszystkich.
I ciśniemy sobie Gun Game. Znaczy to konkretnie się nazywa jakoś inaczej, jak to się nazywa?
Mistrz broni.
Och, ja Gun Game po Call of Duty, ale kto gra w Call of Duty?
Ty.
Nie no, co ty.
Jaki kamper?
A, nie trafiłem.
Jaki kamper?
A to ty jesteś! <laughs> Nie, bo ja wyskoczyłem i się położyłem.
Co za noby.
<laughs>
Teraz każdy w komentarzu pisze, że Ewo to nob, bo kampi.
No nie, no co to ma być? A, bo nie.
<laughs>
Właśnie każdy nie będzie pisał, bo każdy widział, co się stało. To jest taktyka na murarza.
Fuck. No nie. Nie. Nie, nie, nie wierzę. Unbelievable.
Co unbelievable. No kurde, co jest?
Jajco. Ja tu słyszę, że tu są ludzie. Gdzie stąd dostałem? No co jest? Nieśmiertelny. Pizdos wam dam. Właśnie muszę sobie znik zmienić na Battle Logu na chwilę.
Nawalam w pustą przestrzeń.
Bo ty jesteś Miłosz.
Jestem Miłosz. Miłosz, Miłosz jestem.
<laughs>
Wszystko? Pusto już?
Nie.
Łe, no. Złapię cię.
Asy asysta przez... Weź to!
<laughs>
To już było w ogóle chamskie, bo gościu mi zabił mojego gościa. Asysta dziewięćdziesiąt osiem.
Już jestem, dzień dobry. Chwilę mnie nie było, bo musiałem chwilę wstać i odwrócić się i zamknąć drzwi.
<laughs> To było fajne.
Zawsze jest fajne.
Yy, nie.
Yy, tak.
Nie. No co jest?
No kurde, pięćset, jeszcze z tyłu do mnie przyszedł. Trzech było z przodu, a jeszcze i tak mnie z tyłu zabił.
A ty to myślisz, że się tak wycwanisz? A co? A skampię się z tyłu? A?
Myślałem, że się wycwanie, że w ogóle nikogo nie zabiję. Żebym się wycwanił. Ten se skoczył. You lose, man.
I nobie z shotgunem. Teraz idę ciebie szukać.
No zapraszam, zapraszam.
A dziękuję za zaproszenie, skorzystam.
No proszę bardzo.
O fuck, zabiłem jednego drugimi. Ach, nieważne, było, minęło.
Muszę się wziąć za robienie tych assignmentów na premium, bo...
No właśnie, bo ty jeszcze tego nie zrobiłeś ani jednego chyba, nie?
No tam kilka zrobiłem, ale to przypadkowo, niespecjalnie.
A właśnie, teraz jakieś nowe nieśmiertelniki powchodziły, muszę zobaczyć.
Widziałem właśnie. Trzeba coś odblokować, nie? Nie, no shotgunami stoją.
Odblokowa... Te pięć nieśmiertelników, co trzeba odblokować, to wcześniej weszło, a teraz znowu jakieś miały wejść w lutym. Jakieś cztery z tego, co czytałem.
Ale dla premium tylko, czy jak to?
Tak, tak, tak.
Spoko.
My jesteśmy teraz w burżuazji, także wiesz, nie?
Burżuazja, rozumiem.
O wujek Evo mi mignął. Jest!
Haha, ty dziadzie. Koleś na ziemi stał, musiałem go tam dobić porządnie.
Nie! Ammo mi brakło, nie!
Ha! Trollol.
Nie! To syf. Dlatego nigdy nie gram ze strzelbami.
I bombeczka, i ząbki wymieniane, wymiany. Shotgun do buzi i ząbki do wymiany.
Jasne.
No asysta, no bitch, please.
Zasłużyłeś sobie.
Dupa.
No dostał strzała w dupsko i co?
No i asysta bitches, no i blokują mnie, no co to za gra jest?
Battlefield trzy Close Quarters, Forteca Donia.
Ty trollu pieprzony.
Cześć.
Fuck.
Ju.
Tu.
O, we dwóch mi wybiegli. O, o, o. A ja shotgunem. Nie wykorzystywałem tego.
Hu. O kurde, dobre było. Ten shotgun ma niezły power.
No nie, no nie, no asysta dziewięćdziesiąt osiem, co to? No.
Co to za gówno?
Ile tych shotgunów?
No, to dużo tej, tej shotgunami. God damn it!
A później już nie ma shotguna. Spoko.
Od razu chciałem przeprosić wszystkich, którzy oglądają i spodziewali się, że będę pierwszy. Otóż <laughs> nie będę na pewno.
Ja też już nie będę.
To jest coś, co dzieje się raz w życiu.
Nieprawda. Ja już taki nie jestem dobry. Ja nie umiem grać w tą grę. To jest syf.
Bueno. Syf i tyle.
Nie wiem, czemu w to gram.
Bo wydało się to dwieście złotych?
A, też jest jakiś coś. Jakaś wymówka.
Nie blokuj!
<laughs> No nie no! To jest bez sensu ta zmiana broni tak z tupy. Gościu mi wybiega i nie mogę zabić, bo co? Bo mi się broń zmienia.
No, znam twój ból. Znam twój ból.
To jest takie bez sensu. Ej, jesteśmy na tym samym poziomie, tylko my.
Jesteśmy tak samo niedruchani.
Muszę cię znaleźć. <laughs> Co jesteś?
Nie, spadłem na dół.
To ty byłeś?
Tak mi zrobił jakiś koleś tu. Jesteśmy sobie przeznaczeni.
Nie.
Nie.
Nigdy.
Już muzyczka grała, już ktoś wygrał. Łe, no co to jest? No dziś wbiegłem, gdzie nikogo nie ma. No i też nikogo nie ma. Uff.
Życie, mój drogi.
Nie, to Battlefield.
Siema. Dwóch na nożu jest, ale syf.
Dwóch jest, no.
Eee, to zaraz koniec.
No.
Słabo poszło.
No, chyba będziemy nagrywać jeszcze raz, Marek.
Nie, no co ty? A to.
Nie poszło mi. Chociaż mi nigdy nie idzie, więc spoko.
Mnie też nigdy nie idzie. No nikogo nie mogę teraz znaleźć na koniec. No co za po prostu... Tu mi ktoś przebiegał i już oczywiście go nie ma.
No kurde, trzy procent health'a mu zostało. Bitch, please. Cztery jest na tym. Na nożu. <laughs>
Pozdro. No i wuj.
No i kolejny jest sfailowany.
Siódme miejsce.
Trzynaste. Nieszczęśliwe. No dobra. No i widzicie, nie udało się niestety. Może następnym razem pójdzie lepiej. No ale co poradzisz, nie?
Yy, tak.
Jak już nie idzie, to nie idzie.
Jak najbardziej. Długość rundy dziesięć minut.
Równe?
No to po wuju.
No dobra. Do zobaczenia wszystkim. Pa, pa.
No, no papa.